Wystawa nosi tytuł Świat zmysłów i jest to druga wystawa interaktywna przygotowana przez Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego. Pierwszą parę lat temu Państwo mieli już okazję tutaj w Muzeum w Tarnowskich Górach oglądać. No i warto tutaj dodać, że Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego było pionierem, jeśli chodzi o działalność tego typu, o tworzenie wystaw interaktywnych w Polsce. Na tej wystawie będziecie mogli eksperymentować i dowiedzieć się więcej o tym, jak działają wasze zmysły, jak działa wasz wzrok, słuch, węch czy dotyk. Wszystkie linie oddzielające poszczególne paski są ładne, ładnie wydają się bardzo ładne, bardzo równoległe. Ale wystarczy nieco zaburzyć geometrię. No i nie wiem, co Państwo widzicie, ale przypuszczam, że większość z Was widzi, że te linie tak się zaczynają troszeczkę rozbiegać. Już nie wydają się równoległe, bo one oczywiście nadal są równoległe. Eksperyment jest bardzo prosty. Trzeba się wsłuchać i spróbować stwierdzić, który z dźwięków wydawanych przez to pianino jest najwyższy. Czyli sprawdzamy taki słuch muzyczny. Ktoś ma jakąś sugestię? Tak naprawdę to nie jest pojedynczy czysty ton. To mamy zespół dźwięków, które są odległe o oktawę. Na dodatek jeszcze tak dobrane są ich głośności tych dźwięków składowych, że naciskając kolejne klawisze przestawiam się na słyszenie tego dźwięku nieco wyższego i stąd taka iluzja, że te dźwięki cały czas narastają, cały czas idą w górę. Proszę stanąć na jednej nodze i patrzeć na tą planszę. Stoję statycznie i nic się wokół mnie nie rusza, a z drugiej strony zmysł wzroku widzi, że to, co jest przede mną, się kiwa w jedną, w drugą stronę i próbuje mózg wysłać takie sygnały do mięśni nóg, żeby skompensować te ruchy i zaczynamy mieć kłopot z utrzymaniem równowagi. Tu mamy taki ładny model pokazujący budowę gałki ocznej i pokazujemy tutaj pewne dwie cechy tego modelu, tej budowy gałki ocznej. Po pierwsze, jeżeli popatrzycie tutaj na tą matówkę, która znajduje się z tyłu, ten obraz tego, co tutaj się wyświetla, jest obrazem odwróconym. Kontury tej literki A stają się albo bardziej rozmyte, albo bardziej ostre. To jest mechanizm akomodacji, czyli przystosowania wzroku do widzenia tego, co jest daleko. Jeżeli jakiś sygnał będziemy Jakiś obraz będzie rejestrowany, on przez pewną krótką chwilę na siatkówce pozostaje, dopiero potem jest wysyłany dalej do mózgu. Pojedynczo, gdybym trzymał tą pałeczkę statycznie, to przemiatam tylko fragmenty tego obrazu. Ale jeżeli ruszam ją szybko, to mózg rejestruje te poszczególne fragmenty i składa je w jedną całość i mogę po prostu w ten sposób zaobserwować takiego motylka i zaobserwować ten slajd w całości.